Kurwa, szefu! Sprawa jest!
Kajtek, co się stało?
Mam tak przejebane!
No ale co się stało?
Za 2 tygodnie są święta, a ja dalej nie mam prezentu dla swojej.
No i co ja ci mam poradzić?
No niech mi się coś podpowie, nie?
Dobra, chodź, pokażę ci coś. Patrzcie. Tu masz takie boksiki z fresso eleganckie. Całe auto ty możesz wypachnieć. Zawieszka, perfumka, hopie.
A jakiś biały się znajdzie?
A na co ci biały?
No bo moja żonka chce biały.
A, biały, biały. To masz! Christmas box, fresso biały.
Dziękuję.
Witam. Jaki ładny biały boksik. Też mi się taki przydał.
No, ale to dla mojej żonki jest.
Właśnie, ja dostałam jakiś obskurny, czarny.
To moje!
Właśnie do końca pojebało.
To moje! Ej no!
A few moments later.
A ty co mi kupiłeś na święta?
Jak to co? Popatrzcie. Fresso Home Perfume. Zielony, niebieski, nawet czerwony wziąłem. Popatrzcie, ile kolorów.
To jest różowy.
To jest czerwony i w środku masz taki psikadło i woniaj. Ładnie pachnie, nie? Jeszcze masz takie pałeczki zapachowe. Patrz, tu masz świąteczną, albo tu masz takie czarne. Patrz, ile tego załatwiłem z roboty.
A wersja świąteczna jest?
No świąteczną to masz tu, popatrz się.
A biała?
No jest czarna świąteczna, nie ma białej.
Jak nie ma białej, to ja to pierdolę. Dodzę.
Wow! A, przynajmniej nami i nimi będzie ładnie pachnieć.